Masz okazję walczyć kolejny raz z Dorotą. Ostatnio przydarzył ci, gratuluję generalnie nokautu ostatniego. Powiedz, masz zamiar tak samo skończyć tą walkę?
Y, Nie wiem, co się wydarzy w nadchodzącej walce, więc wszystko się może wydarzyć, ale na pewno pokażę to, co potrafię.
Już któryś raz będziecie miał okazję ze sobą walczyć, znacie się. Czy to przeszkadza troszkę, czy bardziej utrudnia walkę?
Y, Wydaje mi się, że poznaję Dorotę, jak walczy, tak. Y, No, spotykamy się już czwarty raz będzie. No, wydaje mi się, że walka będzie dobra.
Uważasz, że nie wiem, trochę różnica wzrostu to będzie atut przeciwniczki?
Y, Może być, ale nie musi, tak? Y, No, jak już powiedziałam, zobaczymy, co się wydarzy. Jestem przygotowana w stu procentach do tej walki i chcę pokazać się z jak najlepszej strony.
Powiedz, jak długo się przygotowywałeś do tego pojedynku?
No, trochę czasu minęło. Z jakieś trzy miesiące się przygotowywałam do tego. Wiedziałam już dosyć wcześnie i wydaje mi się, że jestem przygotowana do tej walki.
Trener podpowiada, że jesteś w dobrej formie.
No tak, zgadza się. Forma jest w tym roku bardzo dobra, nie mogę tego zaprzeczyć. I wydaje mi się, że to pozwoli mi y, wyjść do ringu w bardzo dobrym humorze przede wszystkim. No i z taką motywacją, prawda, żeby coś wywalczyć.
Czy w związku z tym, że to jest pojedynek, walka wieczoru, to jakoś cię deprymuje, czy generalnie napędza?
Napędza w pewnym bądź razie, tak, na pewno. Ja tam się nie boję wyzwań. Nie boję się wyzwań i chcę walczyć e, z jak najlepszymi zawodnikami, a Dorota jest doświadczoną zawodniczką i dużo się od niej na pewno nauczę.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.